<laughs> Oglądałem Stiflera w marynareczce. <laughs> Witał się z bombardierem. No podlizuje się bombardierowi, żeby go nie bił. <laughs> No, chce udowodnić, że da sobie radę. No, coś tam potrafi, <laughs> coś tam potrafi. A bombardier jak go złapie, <laughs> pozamiata nim. Proszę Państwa, Pyszczek sobie potatuował, kurczę, jak on wygląda. No ale to jedną ma zaletę dobrą, że psy lubi jakieś tam, no nie jest złym chłopakiem, tylko żeby sobie zaszpecił tą twarz, no, żeby takie <laughs> malunki sobie na twarzy, proszę Państwa, twarzy nie powinno się ruszać. Ja rozumiem, komuś skóra wisi, no to sobie wytnie, no to jak wytniesz ujemne skóry, no to jeszcze jakoś wyjdzie, ale żeby sobie dokładać coś na gębę, wargi napuchnięte, kurczę, butoksy jakieś. Stifler, <laughs> co ty z siebie zrobiłeś, chłopie? Przecież ty dobrze wyglądałeś, a teraz jak? No, kurde mać, ośmieszydło się. <laughs> No jak to inaczej można nazwać? Zobaczymy twoją walkę. Tak? Paradujesz w tym garniturku? O kurczę, mać. Nie, już nie wiesz, co z sobą zrobić. Ale to się skończy <laughs> już wkrótce. Bombardier cię wyjaśni. Choć widziałem, że tam te techniki ręczne dobrze opracowałeś sobie. Niewiele ci to da. <laughs> Zobaczysz sam, przekonasz się na własnej skórze. Nara! Życzę powodzenia. <laughs>